Jeżeli poczułeś, że uciekło Ci kolano, a rzepka wyskoczyła ze stawu, to zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka. Cześć, z tej strony Kuba. Zwichnięcie rzepki to temat przewodni naszego dzisiejszego odcinka. Problem ten dotyka około 6 na 100 tysięcy osób w ogólnej populacji, ale aż około 30 na 100 tysięcy osób młodszych w przedziale wiekowym od 10 do 17 roku życia. Dysproporcja ta wynika z wielu czynników, ale o tym opowiemy sobie później. Na razie zastanówmy się, czym jest tytułowe zwichnięcie rzepki. Pamiętaj o łapce w górę i subskrypcji kanału. Zwichnięcie rzepki to nic innego jak wysunięcie się jej poza ramy stawu rzepkowo-udowego, w większości przypadków do boku. I to właśnie zazwyczaj boczne zwichnięcia rzepki są opisywane w literaturze. Jeżeli w jakiś sposób uda Wam się zwichnąć rzepkę przyśrodkowo, to będzie to dodatkowo zaznaczone przez lekarza. Po zwichnięciu rzepka może pozostać poza stawem, ale też bardzo często od razu do niego wraca, zaraz po zwichnięciu. I to ten moment może być właśnie tym najgorszym, ponieważ rzepka zachowa się trochę jak pług ryjący ziemię i może uszkodzić czy to samą siebie, czy też warstwę szklistą kości udowej, a nawet ją złamać. Pamiętajcie, żeby po zwichnięciu, jeżeli rzepka sama nie wróci, nie robić tego samodzielnie, zginając czy prostując staw, a po prostu poczekać na pomoc medyczną, na pogotowie ratunkowe czy pomoc lekarza, który bezpiecznie to zrobi i dodatkowo nie uszkodzicie sobie przez to kolana. Do zwichnięcia zazwyczaj dochodzi albo po uderzeniu w przyśrodkową część kolana podczas upadku lub zderzenia z innym zawodnikiem, albo bezkontaktowo, kiedy to podczas zmiany kierunku biegu kość udowa rotuje się do wewnątrz, a piszczelowa do zewnątrz, przez co tor ruchu rzepki przy wyproście ułatwia wysunięcie się jej poza ramy stawu rzepkowo-udowego. Oczywiście muszą zostać spełnione jeszcze inne warunki, żeby doszło do zwichnięcia rzepki, ale zazwyczaj ten ruch skrętu i zmiany kierunku biegu będzie kojarzony ze zwichnięciem rzepki. Chociaż zdarzą się też osoby, które zrobią to sobie nawet przy prostych czynnościach dnia codziennego. Wszystko zależy od tego, jak dużą skłonność do tego typu urazu macie. Skutki pierwszorazowego zwichnięcia rzepki mogą być różne. Wszystko zależy od tego, jak podczas tego zachowa się rzepka. Po pierwsze, może dojść do uszkodzenia powierzchni chrzęstnych. Z racji tego, o czym wspomniałem, czyli rzepka wracając do stawu szoruje po kości udowej i niszczy zewnętrzną warstwę. W skrajnym przypadku może dojść do złamania kłykcia kości udowej czy samej rzepki. Po drugie, jeżeli rzepka ucieknie nam do boku, to może uszkodzić wszystkie struktury znajdujące się po przyśrodkowej stronie. Znajdziemy tam kilka więzadeł, ale te, o której najczęściej mówimy, to więzadło rzepkowo-udowe przyśrodkowe, w angielskim skrócie MPFL. To na jego ciągłość zazwyczaj zwracamy uwagę, bo to one w głównej mierze przeciwdziała bocznemu ślizgowi rzepki. Spotkamy tam też więzadło rzepkowo-łąkotkowe MPML, rzepkowo-piszczelowe MPTL, a jak dobrze poszukamy, to również więzadło udowe przyśrodkowe mięśnia czworogłowego MQTFL.
Podsumowując, zwichnięcie rzepki może uszkodzić powierzchnie chrzęstne oraz więzadła po przyśrodkowej stronie stawu kolanowego, głównie więzadło MPFL. Po zwichnięciu rzepki, szczególnie tym pierwszym, kluczowa będzie diagnostyka. Warto wykonać badanie RTG, w tym wypadku będzie to ustawienie według Marchanta, czyli w zgięciu kolana, żeby wyraźnie pokazać staw rzepkowo-udowy. Wielu autorów badań, jak i lekarzy zwraca uwagę, że samo RTG, które ma na celu wykluczenie złamań i pokazanie budowy stawu rzepkowo-udowego, może być niewystarczające. Przydatne okaże się badanie rezonansem magnetycznym, dzięki któremu lekarz jest w stanie ocenić ciągłość więzadeł oraz strukturę chrząstki szklistej. Zauważcie, że to zazwyczaj te dwie ostatnie rzeczy ulegają uszkodzeniom. Jeżeli rzepka zwichnęła się po raz pierwszy, a pozostałe struktury zostały bez uszczerbku na zdrowiu, to zazwyczaj leczenie zachowawcze okaże się właściwym wyborem. Jednak jeżeli została uszkodzona np. Chrząstka szklista, zerwany zupełnie MPFL czy widoczny jest oderwany fragment kostny, wymagana prawdopodobnie będzie artroskopia lub operacja, po której dopiero nastąpi rehabilitacja. Oczywiście to już rola lekarza prowadzącego, żeby odpowiednio zaopatrzyć kolano. Wiemy, czym jest zwichnięcie rzepki, jakie niesie ze sobą skutki i jaką diagnostykę wykonać zaraz po urazie. Ale została nam kluczowa rzecz, czyli znalezienie prawdziwej przyczyny tego problemu i zastanowienie się, dlaczego w ogóle dochodzi do zwichnięć rzepki. Istnieje kilka istotnych przyczyn tego problemu. Pamiętacie poprzednie zdjęcie RTG według Marchanta? Tamten dołek pośrodku kości udowej był na tyle głęboki, że rzepka jest w stanie w jego torze się poruszać. Możemy tak ogólnikowo powiedzieć, że rzepka jeździ po takiej szynie, jest strukturalnie stabilizowana. W przypadku dysplazji bruzda ta jest spłycona, a co za tym idzie, rzepka nie ma fizycznego oparcia po bokach i zwyczajnie łatwiej jest jej się wysunąć poza staw. Może też dojść do dysplazji rzepki, czyli wtedy to ona nie chce jeździć po szynie. Po drugie, zbyt wysokie ustawienie rzepki, które sprawia, że w mniejszym zakresie ruchu jest ona stabilizowana statycznie przez kłykcie kości udowej i ponownie zwiększa to szansę zwichnięcia. Po trzecie, jeżeli z biomechanicznego punktu widzenia środek rzepki jest zbyt bocznie wysunięty w stosunku do bruzdy, o której wspominaliśmy wcześniej. Czyli najprościej mówiąc, rzepka jest przesunięta do boku. Po czwarte, zbyt duży kąt nachylenia rzepki w stosunku do kości udowej. Sytuacja podobna jak w ostatnim punkcie. Jeżeli coś jest zbyt, to nie jest w sam raz i skłania to do zwichnięcia. Tak jak widzicie, wszystkie te cztery punkty, o których przed chwilą wspomniałem, związane są z budową stawu rzepkowo-udowego. Czy mamy na to wpływ? Nie, tak po prostu ktoś się urodził i ma większe predyspozycje do zwichnięcia rzepki. Ale czy to oznacza, że na pewno ją zwichnie? No oczywiście, że nie. Poza tymi anatomicznymi czynnikami mamy też predyspozycje wynikające z innych rzeczy.
Zwiększony kąt Q w kolanie, który sugeruje kolana koślawe, tak zwane w X-y, i biomechanicznie niekorzystny kierunek działania mięśnia czworogłowego, który prostuje kolano. Rotację kości udowej względem kości piszczelowej, przez co tak jakby to kość udowa nie trafia w rzepkę, a nie tak jak było wcześniej. Silniejszy mięsień obszerny boczny, a słaby i mniej reaktywny mięsień obszerny przyśrodkowy, czyli znowu tendencja do ściągania rzepki do boku. Zastanawiając się nad leczeniem, po pierwsze powinniśmy ustalić, czy była to sytuacja jednorazowa, czy też zdarzyło się to już któryś raz. W przypadku pierwszorazowego zwichnięcia rzepki kluczowa będzie diagnostyka. Musimy ustalić z pomocą lekarza i badań obrazowych, czy nie mamy jakichś odłamów kostnych czy innych uszkodzeń w tych stawie poza samym zwichnięciem rzepki. W przypadku, gdy takie uszkodzenia będą, musimy zazwyczaj poddać się jakiejś artroskopii lub operacji i wyczyścić lub naprawić pewne struktury w tym stawie, a następnie dopiero poddać się rehabilitacji. W przypadku jednak, gdy takich złamań nie będzie i poza samym zwichnięciem rzepki wszystko będzie ok, to leczenie zachowawcze będzie tym dobrym wyborem i to z pomocą fizjoterapeuty powinniśmy wracać do zdrowia. Zazwyczaj zajmie to do około 12 tygodni. Jednak jeżeli jest to Wasze któreś z kolei zwichnięcie, czujecie, że ten staw na co dzień jest niestabilny i to kolano trochę Wam lata, to najlepiej udajcie się do lekarza i ustalcie, czy nie będzie Wam potrzebna rekonstrukcja więzadła MPFL, tego więzadła po przyśrodkowej stronie kolana, które w głównej mierze stabilizuje rzepkę. Możliwe też, że konieczna będzie dodatkowa operacja korygująca oś całej kończyny dolnej. Oczywiście po tych wszystkich zabiegach konieczna będzie kilkumiesięczna rehabilitacja, ale wszystko to zapobiegnie ponownym zwichnięciom rzepki. Mam nadzieję, że odcinek był pomocny, dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji kanału. Życzę zdrówka i do następnego.